Siema wszystkim, ja jestem Sou, a to są rośliny versus zombiaki. Wojna w ogrodzie, walki w ogrodzie. Moi drodzy, dzisiaj sobie pogramy w klasyczne, w klasyczny tryb. Pla, e, kurde, nie zapomniałem, jak się nazywa. Ogródki kontra te, kontra cmentarze. Tak go nazwijmy. E, tylko jakimiś innymi postaciami. Ktoś się mnie ostatnio pytał, czy mam... E, nie to, nie Plasma Berry Shooter, nie e, Lopi chyba. E, tą czy mam? Mam, mam. E, pisał mi w komentarzu, że jest bardzo mocna. Rzeczywiście jest mocna, patrzcie, po dwadzieścia bije, ale ma tylko pięć naboi, tak? E, I moi drodzy, to jest spory problem, problem, a to dlatego, że czekajcie, że jeśli ktoś ma full życia, tak, czyli ma pełne życie jakiś przeciwnik, to nie jesteśmy w stanie go jedną serią załatwić. Dlatego ja nie za bardzo lubię grać tą postacią, zwłaszcza że mam problemy z celowaniem, jak sami wiecie. O właśnie, to było widać przed chwilą. I jeśli ja na pięć strzałów, czy pięć strzałów, czy ile tam mam w magazynku, dwóch nie trafię, no to praktycznie prawie w ogóle nie mam szans zabić przeciwnika. Podejdźmy jeszcze raz, pokażmy, jak to mniej więcej wygląda. No naprawdę trzeba mieć cela. Jeśli ktoś gra, nie wiem, w Counter-Strike'a, w Quake'a dobrze, to to jest, to to może być coś dla niego, ale jeśli ktoś... Uuu, ten tańczący, ja nie wiedziałem w ogóle, że się tego da stworzyć. Patrzcie, on nawet nie chce... No nawet zwykłego N P C nie umiem zabić. No i mnie ściąg- ściągnęli. No i tak mniej więcej wygląda ten Low P, czyli strażnik prawa, tak? Fasola strażnik prawa, który jeszcze jest ciekawy. Komando P to jest ten, którym często strzelałem. On ma małe strzały, strzela jak z karabinu. Strzela jak z karabinu, ale ma mniejszy damage. Jak wiemy, zwykła fasolka ma trzydzieści około damage'u, takim trafieniem gdzieś tam w brzuch, czy ta ma po dziesięć. Ale dość jest bardzo szybko strzelna. Nie tą wam chciałem pokazać, bo tą już żeśmy widzieli. Toksyczna strzela mm, takimi obszarowymi trochę strzałami ze splashem. Mroźna mrozi. No i to są wszystkie właśnie. Chomperów nie lubię, ale za to sunflowery lubię. I mamy tak, sunflower, Power Flower. Ten jest ciekawy. Power Flower. Co robi Power, Power Flower? Power Flower leczy. Leczy i jednocześnie może i, i ranić, i leczyć. I właśnie... Dobrze mówię? Czekajcie.
Nie no, leczył. Ostatnio leczył, chyba że mi się pomyliły rośliny. Czekajcie, niech ja sobie tu podejdę gdzieś. Jak strzelam do mojego, to powinienem go leczyć, ale nie wiem, czy to coś może mi się zepsuło. Hmm. Powiem wam szczerze, że teraz mam trochę taką zagwozdkę, bo tak mi się... A nie, widzicie, dobra. Przepraszam wszystkich. Power ma... Power, jeśli strzela się obok kogoś, to wszyscy inni z boku też dostają tym strzałem, tak? Czyli jeśli ja strzelam do jednego, to ci, którzy są obok nich, dostają piorun. Co jest zresztą logiczne i tak mi się na początku wydawało, ale później, później jak sprawdzałem, to było inaczej. Czekajcie, Fire Sunflower. Hmm, to jest dziwne, wiecie czemu? Bo miałem jednego, który leczył i to był kurde ten. I czemu on nie leczy? Nie mam pojęcia. Kaktusy. Cytrusowy kaktus nie jest dla mnie ważny. Future Cactus. Future Cactus to jest przez dużo osób yy, uważany za bardzo dobrego kaktusa. To dlatego, że jeden jego strzał naładowany potrafi zabić. Oczywiście nie, nie zdrową postać, ale jakąś taką za stówę, nie? No i za siedemnaście można poprawić, tak? No zapowiem wam, że za sto to prawie każdy, tak? Ale naładowanie do połowy już tylko za trzydzieści pięć bije. Najlepiej się tym kaktuskiem gdzieś z daleka ustawić. No i strzelać na odległość dużą. On jest bardzo fajny. Jeśli ktoś lubi, lubi kampienie, snajperskie akcje, to to jest właśnie wybór dla niego. Jest to coś najbliższe, najbliższe takiemu klasycznemu, klasycznemu kampieniu, tak? Ojoj, no oczywiście nie trafiłem, bo ja nie umiem strzelać ze snajperki. No. Ja to muszę mieć coś ze splashem. O, i trafiłem go za sto. No i co, nie umarł? Dobra, tu się ustawiamy. Dobra, dostał za sto i umarł, tak? Uuu, chyba wybuchł na minie. Ktoś mnie zabił w zbroi rycerza. To chyba są jakieś nowe skiny, bo takich jeszcze wcześniej nie widziałem. Nie, żebym miał jakieś strasznie dużo tych skinów, ale, ale widzieć widziałem całkiem sporo i takiego nie widziałem. No nie, no nie mówcie mi, że nie trafiłem. Dobra, czasem... Dobra.
Pięć razy trafię i będzie spoko. Dobra, wskakuję na to. Zaraz ktoś tu wybuchnie. Dobra, wybuchł na mojej minie. No i to są, moi drodzy, kaktusy. No i jak wiecie, ja lubię peashootera. Lubię postaci, w których nie trzeba umieć <laughs> trafić za pierwszym razem. Jest jeszcze oczywiście Chomper i mamy różne Chompery. Chester Chomper, Count Chomper. Uuu, a to co to jest? Barrow. Ja robię ten Spiked Wheat, Spiky Wheat. Gup. Dobra. Tak, pograjmy nim. Ja nie lubię chomperów, bo ja nigdy nie umiem nimi trafić, wiecie? Nie wiem, czym ten się charakteryzuje. On jest jakiś taki krwawy. Co on będzie robił? No zjedz go. Oj, ktoś mnie tutaj zranił mocno. Aj, obgluciłem go. Zwykłym takim. To mi pozwala szybciej. Zaraz mi się uda, zaraz mi się uda. Ja wiem, jak się nimi gra, ale jakby tak mało gram, że po, po prostu nie mam, nie mam wyczucia do tego, tak? Więc może sobie gdzieś z boku podejdźmy. To jakiś snajper strzela w ogóle z góry. I mam go. O, życie mi odrasta, to już wiem, o co chodzi. To już wiem, o co chodzi. Czyli on ma taką umiejętność, że on dłużej je, a tam było rzeczywiście wampirik coś tam. Yy, on dłużej je, ale się leczy tymi ofiarami, które zje. Mm, całkiem niezłe. Całkiem niezłe. Nie wiedziałem, że taki jest. E, tylko oczywiście powoli się porusza i umiejętności nie działają. O nie, uciekaj! Kurde. Zabił mnie. Benz mi zrobił, niestety nie mogłem się zakopać. No to tak wygląda ten chomper. Mamy jeszcze jakiegoś chompera. Hot Rod Chomper to jest ten taki wyścigowy.
Nie wiem, co się dzieje. Chyba zjadłem kogoś. <laughs> Nie jestem do końca pewien, bo nic nie widziałem w tej chmurze. No chomperów ogólnie nie lubię bardzo. Wiecie? E, Switch Team nie mogę niestety zrobić. Mm. E, Plasma Pea Shooter, wielokrotnie go pokazywałem. E, pokażmy jeszcze tego Toxic Pea, e, bo nim może nie najwięcej grałem. A jest bardzo fajny. E, to był czołgista. To był czołgista, strzelał w nas przed chwilą. Nie wiem, czy widzieliście taki... A nie, to były zwykłe trzy rakiety z pleców. Czołgista trochę inaczej strzela. Dobra, i idziemy tym takim Pi. Widzicie? On strzela. Nawet jeśli nie trafimy, to oni dostają trochę. No i są jeszcze, chociaż nie wiem, czy jak nie trafimy. Na pewno są zatruci przez chwilę i jeszcze dostają taki dodatkowy damage. Ale jak nie trafimy, to chyba też. Zaraz to sprawdzimy. Na sto procent. Ja jeszcze takim ekspertem nie jestem. Po prostu wam pokazuję to, co sam zauważyłem. A w sumie jak się czegoś... Czekajcie. Nie, dostaję. Nawet jak się nie trafi, to dostaję. No, tylko trochę mniej. Za osiem potrafił dostać. A tutaj jest jakiś. Tak. Dobra. Okej. Szkoda, że nie ma wołania tak jak w Battlefieldzie, żeby... O, ale go w locie trafiłem, żeby mnie uleczyli. To był piszuterek. Yy, taki toxic, ice to mrozi. Wiecie co, tego Berry Shootera, nie wiem. Berry czy... Czy Berry jest jakiś inny, czy taki sam? Ja nim, szczerze powiedziawszy, nigdy nim nie grałem. Bardzo ładnie wygląda. Promuje on jakieś produkty spożywcze ze Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czym on się różni, tak szczerze powiedziawszy. Hmm. Vanquish, zabiłem jakiegoś... Nie mam pojęcia, czym się Berry Pi różni. Zmieńmy sobie na tego, nie komando. O, zobaczcie sobie lodowego. Lodowy jest klasyczny. Yy, tak jak lodowy, yy, lodowy zombie. What? Co się stało w ogóle? Ale mnie zabił. Dobra. To jest, o, to jest mroźny, mroźny zombie, tak?
Jak w niego dużo razy trafimy, to jest taki lód się na nim pojawia, no i wtedy nie może się ruszać. Po chwili też chyba strzelać nawet nie może. Całkiem niezły, oczywiście jest to kosztem damage'u. Widzieliście, robimy po jakieś dwadzieścia pięć damage'u. Zawsze jest coś kosztem czegoś, tak? To nie jest tak, że mamy nagle, o, widzicie, za dwadzieścia sześć jak się dobrze trafi, jak się obok, to chyba za dziesięć. Zawsze jest to kosztem czegoś, tak? Zazwyczaj jak coś jest szybkostrzelne, to ma mało damage'u. Jak coś ma jakiś dodatkowy bonus, czyli właśnie na przykład zamrażanie, to jest mniejszy damage. Jak coś ma bonus taki właśnie tam jak było z Chomperem, że on zjada i po, odrasta mu życie, no to dali taki minus, że dłużej zjada. Co to za lagi? Chyba ma mało amunicji ten, ten, bo coś mi długo przeładowuje. Powiem wam, przydałoby się, żeby Dominik, wy znacie Dominika, Prax H D z Battlefielda czwórki, często na moim kanale komentuje filmy z Battlefielda. Przydałoby się taka osoba w tym, w Plants versus. Zombie. On bardzo fajnie podchodzi profesjonalnie do tego, właśnie do takich aspektów jak co ma, ile damage'u, co robi i tak dalej. I myślę, że on by to, to fajnie przeanalizował, zrobił testy porządne. O, to są moi. I nie, nie zastanawialibyśmy się, co ile damage'u robi, czy warto strzelać w głowę, czy może po nogach. Tylko by to było jasno. Czarno na białym by było. Ja, ja wam mówię o takich moich odczuciach, tak? Głównie coś tu widzę, coś tu widzę, bo widać dokładnie. Tak, widać za dwadzieścia sześć na przykład go trafiałem. No a normalnie bym za trzydzieści pięć go trafiał, więc mogę jasno stwierdzić, że to zamrażanie trochę ogranicza, mm, zmniejsza damage, tak? Ale czemu dwadzieścia sześć, a czasem dwadzieścia pięć, to już nie wiem. Możliwe, że to zależy od odległości. Wydawało mi się wcześniej chyba dwadzieścia pięć robiliśmy, tak? Możliwe, że jak jesteśmy dalej, to nie wiem, nasz strzał wytraca prędkość. Zaraz zobaczymy. No i przejęli, koniec świata. Fasola leci. Ja trochę często przeładowuję, a ta postać... Wydaje mi się, że ten peashooter ma trochę wolniejsze to przeładowanie niż yy, klasyczny. Mam takie wrażenie i trochę długo to trwa. Aha, to jest mój. Nie powinienem tak ładować non-stop.
Dobra, idziemy, bo my mamy to bronić. A nie bronimy w ogóle. Oj, to ten sam chyba, co przed chwilą. W ogóle fajna postać. To jest ten, to jest ten zombie, on ma takie fasole. Ja nie wiem, jak on się nazywa, musiałbym do drużyny zombie przejść. On ma taki mm, z pięć fasol. Chyba coś jest jak Lopi, czyli że ma kilka szybkich strzałów z dużym damage'em, wiecie. Mhm. Tutaj y, widzę, że przeciwnicy klasyczny sposób na tą mapę dają, y, robią. Y, to jest taki sposób dość, nie wiem, jak go, znaczy on jest do, bardzo dobry, ale nie da się przed nim obronić. Oni zaraz przed wejściem do drzwi zamieniają się w iskierkę, tak? I praktycznie nie ma szans, bo oni zawsze dojdzie, tak? Zawsze dojdzie i zdobędzie te drzwi. Wystarczy wziąć kilku inżynierów i coś takiego zrobić i całą planszę ma się wygraną. No. Tak więc to by było na tyle, moi drodzy. Zobaczymy, może będziemy mogli karty otworzyć, ale nie jestem pewien. Miałem jedenaście tysięcy, musielibyśmy dziewięć tysięcy zarobić. Jeśli nam się uda, to sobie spokojnie karty otworzymy. Ja jeszcze klasyczną otwieram, bo jak widzieliście, nie mam wszystkich postaci. O, myślę, że nam się uda. Myślę, że możemy otworzyć jedną paczkę. Ja już mam tyle kart postaci, że praktycznie w każdej paczce coś mi wypada. Znaczy jakaś yy, cała, gotowa postać jedna. Oczywiście ulepszenia do broni ciągle. O, mam Mystic Flower i Power Chomper. Takie dwie postacie nowe. Tak jak mówię, ten pakiet za dwadzieścia tysięcy opłacało mi się kupować, bo teraz wychodzi na to, że mam i ulepszenia do broni, i praktycznie prawie wszystkie postacie. Każdy pakiet daje mi dwie nowe postacie, jeszcze, jeszcze kilka takich pakietów będę miał wszystko. A później oczywiście nowy dodatek Legendy Trawnika, moi drodzy. Tymczasem trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia. Cześć!